No.
Dobra.
Widzowie, to jest pierwszy odcinek z serii o tym, jak w ogóle powstały pierwszy członek wojska na Brukhawen. O tym jest dzisiejszy odcinek. Oczywiście jest to seria, więc będzie o wiele więcej. Będziemy robili różne rzeczy, walczyli przeciwko terrorystom, chodzili do domów podejrzanych. Dobra, no to zaczynamy odcinek. Dzień dobry panu. Widzę, że pan się tu wprowadza. Może pomóc?
No to właśnie chciałem by.
No dobra, no to okej, świetnie. No to widzę, że to pan tu chyba rajdowcą jakimś, drifterem jest, no nie?
No.
No to się panu pomogę rozpakować.
Ja właśnie chcę, żeby pan zobaczył, jak driftuję.
No. No puchar jest.
No, poczekaj, nie mogę wjechać, bo driftuję tak.
No okej.
Za mocno driftuję.
To ja w tym czasie pomogę panu się rozpakować. No dobra.
Dobra, to jestem tu u siebie w domku.
Okej, to ja panu pomogę rozpakować rzeczy.
To jest moje.
Proszę, widzę, że pan ma tu też statuetkę. A to pana statuetkę może postawimy tu.
No to ja jeszcze nie rozpakowałam tu wszystkie rzeczy. Tu na drugą piętrze.
Tak, dlatego panu pomagam.
Tu jeszcze będzie. To ja tylko tu przyjechałem.
A, czyli pan tu nie mieszka?
Jeszcze nie wszystko. No pierwszy, nie, mieszkam, ale tylko tu się przeprowadziłem.
Czyli pan tu... A, okej. No, proszę, no to ja już panu pomogłem się rozpakować. Tu ma pan fajną statuetkę w ogóle.
No, ale wy jeszcze nie widzieliście mojego kota.
No, to ja wychodzę. A to pan ma kota? Nie widziałem go. Wow. No trochę stromo ma tutaj pan, jakby pan tutaj zleciał.
Tu jest.
Ja bym tutaj postawił. A ma tu pan safe. Czyli jest pan raczej bogaty. Niech się pan strzeże, bo tutaj to chyba tak sporo złodziejaszków nawet. Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Okej.
10 хвилин і закінчу.
Okej, no to sobie pracujemy.
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry.
A dzień dobry.
Mogę wejść?
Tak, proszę.
Ja tu chcę stać żołnierzem.
Już o tak od razu?
Właśnie mogę przyparkować, no, zostawić tu swoje auto.
A ta. Nie ma sprawy. Czy mówi pan, żeby chciał się zatrudnić?
Jestem bardzo...
Tak?
Co?
Czy chciałby się pan zatrudnić?
No.
Czyli chciałby się pan zatrudnić? Dobra, no to niech pan...
Ja chcę stać żołnierzem.
No to niech pan idzie za mną. Tu. No. Niech pan sobie weźmie coś. Jakąś broń jedną. Okej. No to za mną teraz.
Poczekajcie chwilę, pan.
Okej.
Pan i panowie, poczekajcie.
Okej, dobra, no to idziemy. Tu mamy strzelnicę. Strzelamy stąd w te dwa sznurki. Chodzi o to, żeby jakby strzelić w te sznurki. Tutaj ja jeden raz udało mi się trochę strzelić, ale tu właśnie chodzi o to, żeby z daleka.
No to właśnie wiem. No to dobra, dobra. Co to tu u was?
Okej, no to zapraszam, zapoznam pana z całą bazą. Tutaj to mamy takie bardziej więzienne warunki. Tak, tutaj mamy salę do planowania. Tu mamy komputery, można pracować właśnie na radarach, komputerach, albo można być czynnym żołnierzem, który po prostu coś robi, tak?
Mhm. Rozumiem.
A to co pan wybiera?
A najpierw mogę przyparkować auto tam z tyłu.
Tak, przepraszam, bo ktoś do mnie dzwoni.
Dzień dobry. Skoro tu nie przychodzisz w żadnej sprawie, to do widzenia. Masz bana.
Typek chce mieć takie auto jak i u mnie, ale ja mam bardzo fajne.
Nie wiem dlaczego, ale chyba myśli, że jeżeli ma się takie auto, to można iść do wojska.
Dla niego.
Wygląda trochę na za małego. Nie, nie wpuszczamy go.
No.
Na za małego wygląda. O Jezu święty. Samochód się rozwalił prawie. Okej, no jest dobrze. Zamykam. No to zapraszam chwilowo. Co pan robi?
Nie, pan się rozwala.
Okej. Uwaga! Tam wszystko dobrze? Typowa polska armia. No, widzę, że chyba dobrze. Niech pan tutaj zaparkuje.
No.
Ja nie mogę, typowa polska armia.
No. Właśnie.
To już więcej żołnierzy ginie chwilowo podczas naszych szkoleń jest rannych niż na Ukrainie tych, co jadą.
Gdzie parkować?
O, ktoś do mnie dzwoni. Ktoś do mnie dzwoni, chodź, alarm! Rekrucie! Alarm! Do wozu!
Co już się stało?
Do wozu, do wozu! Szybko, na dole jestem! Dobrze. Niech pan wsiada. Coś tam się dzieje ewidentnie. Okej, no to coś tu się dzieje. Ten dom jest bardzo podejrzany, bo to już jest drugi raz, jak tutaj...
No to ja nie wiem.
Proszę wziąć karabin.
Proszę się poddać. Ręce do góry. Proszę wziąć drabinę i proszę tu ją postawić, ja wchodzę.
Nie mogę, bo chcę spać.
No okej, dobra. To na ogół tutaj nic podejrzanego się zbytnio nie dzieje. A niech pan poczeka na chwilę. Aha.
Co się stało?
Może pan podjechać?
Ja cię zabił.
No ona mnie dzwoni najpierw, później mnie banuje. Podjedzie pan na spawna? Zabierze mnie, to sobie pójdziemy przy okazji spać, okej?
No.
Dobra, no to ja czekam na spawnie.
No to właśnie ja rozwaliłem auto. Trochę. Trochę. Trochę rozwaliłem. Trochę, trochę.
Dobrze, trudno. Kto do mnie dzwoni? Weź sobie w ogóle pracę tego, bo jeszcze nie jesteś oznakowanym. Ja lecę tam na górę.
Czekaj.
No ta baba ciągle do mnie dzwoni. A coś się stało. To niech pan chodź za mną, to zrespimy nowe auto. To będziemy mieli nowe. To jest.
Poczekaj. Ja jestem pod ziemią właśnie.
Niech pan skoczy. To niech pan podskoczy.
Chcę zrozumieć gdzie. O, dobra, zresetował.
Aż tu
Ona stoi.
nagle ktoś
Konkretnie pisze.
zaczął do nas pisać. Kompletnie nie wiedzieliśmy, co to jest, co to może znaczyć. Więc postanowiliśmy się zrelaksować, odpocząć i mieć to kompletnie gdzieś, jeżeli coś na taki drugi dzień się zrobi, to... O, dobra. No to wiecie. Chodź. Panie Dawidzie, oni wchodzą do pańskiego domu. Szybko.
My God!
Nawalajcie w nich, panie, panie, proszę, nawalajcie w nich.
Dobrze, banuję. Banuję ich. Chodzą do naszej bazy wojskowej!
A, nie mogę. A nie.
Szybko!
Zginąłem właśnie.
Dobrze, nagle nas teleportowało. Szybko! Bo złodzieje uciekną! Gdzie oni są?
Na helikopterze.
Szybko, okradną panu samochód! A nie, dobra, to nie pański. Ale oni tu dali panu rowery. Gdzie jest ten mały złodziej? Nie no, jeden nam złodziej uciekł. Dał radę pan kogoś zbanować?
No to poczekajcie, bo pan jest trochę zajęty, bo robi fajny karabin.
Okej, ja postaram się uprzątnąć samochód sprzed wejścia, który nam blokuje całe wejście. Okej, jest dobrze. Niech pan idzie spać. Ja też w sumie idę spać. Ja zaparkuję samochód trochę gdzie indziej. Ej, wyspał się pan? O ile pan w ogóle dzisiaj spał?
No.
Dobrze, świetnie. To ja zapraszam tutaj do mnie na dwór i jedziemy sobie na ćwiczenia. Czekam przed bramą.
Okej, zapraszam. Ma pan na pewno dom zamknięty?
No.
Okej, to świetnie. To zapraszam do czołgu. Halo, do czołgu zapraszam. Tak, tu. Świetnie, ruszamy teraz. Proszę. Dobra, wysiadamy teraz. Ja panu pokażę, jak się obsługuje działo. Działo obsługuje się tak. To jest akurat działo artyleryjskie, więc tutaj wklikamy i jest ogień, tak? Ewentualnie możemy jeszcze walić tam na morze. I ta lufa musi być jak najwyżej. Okej. No to proszę, teraz pan. Do góry lufa. Ale lufa do góry, lufa do góry. Lufa do góry. Tak jak się chodzi.
Przez 5 minut muszę kończyć. Jak lufę do góry.
Okej, to tak. No, pięknie. Okej, właśnie. No. Czas rekrutacji już minął. Więc widzowie, czekajcie na następną serię. Nie zapomnijcie łapeczce, subiku. W następnej serii obiecuję, że będą już zagadki i rzeczy trochę ciekawsze.